Cześć dzieciaki. Księga pierwsza. Lato Muminków. Rozdział pierwszy. Czyta Wojciech Puzyrewski. Mama Muminka siedziała na schodach w słońcu i przymocowała osprzęt do okrętu z kory. Jeśli dobrze pamiętam, to galion ma dwa duże żagle z tyłu i kilka małych trójkątnych z przodu, pomyślała. Najtrudniejszy był ster, ale chyba jeszcze trudniejsza ładownia. Mama Muminka zrobiła z kory malutką przykrywkę na luk, a kiedy przyłożyła ją do otworu, pasował w sam raz. Jej cienkie brzegi przywierały ściśle do pokładu. Na wypadek sztormu, powiedziała sama do siebie i westchnęła, ach, uszczęśliwiona. Obok niej na schodach siedziała Mimbla z kolanami podciągniętymi pod brodę i przyglądała się. Patrzyła, jak mama Muminka przytwierdza sztag szpilkami o różnokolorowych szklanych główkach. Na szczytach masztów umieściła czerwone proporczyki. Kto go dostanie? Zapytała Mimbla z namaszczeniem. Muminek! Odpowiedziała mama Muminka, zajęta szukaniem w koszyku z przyborami do szycia czegoś odpowiedniego na linę kotwiczną. Zgnieciesz mnie! Pisnęło cieniutko z koszyka. Moja droga, powiedziała mama Muminka, twoja mała siostrzyczka znów jest w koszyku. Pokłuje się igłami. Mi! Zawołała groźnie Mimbla, usiłując wydostać siostrę ze splątanego motka włóczki. Wychodź natychmiast! Ale mała Mi wczołgała się jeszcze głębiej w motek i znikła bez śladu. Te wszystkie kłopoty są stąd, że jest taka mała, żaliła się Mimbla. Nigdy nie wiem, co się z nią dzieje. Czy nie mogłabyś i dla niej zrobić łódki z kory? Pływałaby sobie w beczce z wodą i widziałabym przynajmniej, gdzie jest. Mama Muminka roześmiała się i wyjęła z torby kawałek kory. Czy myślisz, że to utrzyma małą Mi? Zapytała. Na pewno, odparła Mimbla. Ale zrób także jej z kory mały pas ratunkowy. Czy mogę pociąć motek na kawałki? Krzyknęła mała Mi z koszyczka. Proszę bardzo, odpowiedziała mama Muminka. Siedziała, podziwiając swój okręt i zastanawiając się, czy jeszcze o czymś nie zapomniała. Nagle przyfrunął skądś wielki czarny płat sadzy i opadł prosto na pokład. Fu! Powiedziała mama Muminka i zdmuchnęła go. Ale zaraz przyszybował drugi i osiadł jej na pyszczku. Powietrze było pełne sadzy. Mama Muminka podniosła się z westchnieniem. To okropność z tą górą ziejącą ognia, powiedziała. Góra ziejąca ogniem? Spytała mała Mi, zaciekawiona wytknęła głowę z koszyka. Tak, jest tu w pobliżu góra, która zaczęła ziać ogniem, wyjaśniła mama Muminka. I sadzą. Od czasu, gdy wyszłam za mąż, zachowywała się spokojnie. A teraz, kiedy akurat rozwiesiłam całą bieliznę do suszenia, znów zaczyna ziać i wszystko będzie czarne. Wszyscy się spalą! Krzyknęła mała Mi radośnie. I wszystkie domy, i ogrody, i zabawki, i rodzeństwo. Wszystko się spali!
Głupstwa, powiedziała mama Muminka, zgarniając płat sadzy z pyszczka. Po chwili wstała i poszła poszukać Muminka. Pod stokiem, zaraz na prawo od drzewa, na którym tatuś Muminka zwykle wieszał swój hamak, było oko wodne, pełne jasno-brązowej wody. Mimbla twierdziła zawsze, że na środku nie ma ono w ogóle dna. Może miała rację. Wokół jego brzegów rosły szerokie, błyszczące liście, żeby ważki i pająki wodne miały gdzie odpocząć, a pod powierzchnią wody kręciły się chyżoróżne stworzonka z zaoferowanymi minami. Głębiej lśniły złote oczy żaby, niekiedy zaś w przelocie można było zobaczyć, jak śmigają jej tajemniczy krewni, którzy mieszkali na dnie wśród mułu. Muminek leżał na swoim zwykłym miejscu, czy też na jednym ze swoich zwykłych miejsc. Zwinięty w kłębek na zielono-żółtym mchu, z ogonkiem starannie podwiniętym pod siebie. Poważny i zadowolony patrzył w wodę, słuchając sennego brzęczenia pszczół. To na pewno dla mnie, pomyślał. Jestem pewny, że dla mnie. Mama każdego lata robi pierwszy okręt dla tego, kogo najbardziej lubi, a potem jakoś tak wykręci, żeby nikomu nie było przykro. Jeżeli ten pająk wodny popłynie na wschód, to Jolki nie będzie. Jeśli na zachód, to Jolka będzie, ale taka mała, że strach ją będzie wziąć do łapki. Pająk wodny sunął zwolna w kierunku wschodnim. Muminkowi łzy stanęły w oczach. W tej samej chwili trawa zaszeleściła i z pomiędzy źdźbeł wyjrzała jego mama. Hej! Zawołała. Mam coś dla ciebie! Ostrożnie spuściła galion na wodę. Zakołysał się pięknie nad swym odbiciem, po czym popłynął tak naturalnie, jakby nigdy nic innego nie robił. Muminek natychmiast zauważył, że mama zapomniała o Jolce. Potarł pieszczotliwie pyszczkiem o jej pyszczek. Było to takie uczucie, jakby się lekko dotknęło twarzą białego aksamitu. I powiedział: To najpiękniejszy okręt, jaki kiedykolwiek zrobiłaś. Usiedli obok siebie na mchu i patrzyli, jak galion płynie. Prosto przez jeziorko i jak zatrzymuje się po drugiej stronie przy wielkim liściu. Od strony domu słychać było, jak Mimbla nawołuje młodszą siostrę. Mi! Mi! Krzyczała. Ty potworze, Mi! Chodź do domu, to cię wytargam za uszy. Znów gdzieś się schowała, powiedział Muminek. Pamiętasz, jak kiedyś znaleźliśmy ją w twojej torebce? Mama Muminka kiwnęła głową potakująco. Siedziała z pyszczkiem pochylonym nad taflą wody i patrzyła na dno. Tam leży coś błyszczącego, powiedziała. To twoja złota bransoletka, odparł Muminek. I naszyjnik panny Migotki. Czy to nie jest dobry pomysł? Wspaniały, przyznała mama. Odtąd zawsze będziemy trzymać naszą biżuterię tutaj, w brązowej, źródlanej wodzie. Tu wygląda o wiele ładniej. Tymczasem Mimbla, stojąc na schodach domu Muminków, tak wołała, że aż zachrypła. Wiedziała, że mała Mi siedzi w którejś ze swoich rozlicznych kryjówek i śmieje się. Powinna mnie zwabić miodem, Pomyślała Mi. A potem, kiedy przyjdę, dać mi w skórę. Słuchaj, Mimbla, odezwał się tatuś Muminka ze swego fotela na biegunach. Jeśli będziesz tak krzyczeć, to ona nigdy nie przyjdzie. Krzyczę tylko dlatego, żeby mieć... <clears throat> żeby mieć czyste sumienie, wyjaśniła Mimbla. Kiedy mama wyjeżdżała, powiedziała, zostawiam młodszą siostrzyczkę pod twoją opieką. Jeżeli ty nie potrafisz jej wychować, to nikt nie potrafi. Ja w każdym razie zaniechałam tego już na samym początku. Teraz cię rozumiem, odpowiedział tatuś Muminka. Krzycz sobie, jeśli cię to uspokaja, dodał, po czym wziął kawałek placka z nakrytego do śniadania stołu. Rozejrzał się ostrożnie i umoczył go w dzbanku ze śmietaną. Stół nakryty był na pięć osób. Szósty talerz stał pod stołem, na werandzie, ponieważ Mimbla twierdziła, że tam właśnie czuje się bardziej niezależna. Talerz Mi był, ma się rozumieć, bardzo mały. Stał w cieniu wazonu z kwiatami pośród stołu. Wtem ogrodową ścieżką przybiegła mama Muminka. Nie śpiesz się tak, moja droga, powiedział tatuś Muminka. Przegryźliśmy już coś niecoś w spiżarce. Mama Muminka sapiąc weszła na werandę i stanęła patrząc na stół nakryty do śniadania. Cały obrus był w sadzy. Uff, jęknęła, co za upał i ta sadza, okropność z tą górą ziejącą ogniem. Gdyby była choć trochę bliżej, można by przynajmniej mieć przycisk na biurko z prawdziwej lawy, powiedział tatuś Muminka z żalem. Upał rzeczywiście był nieznośny. Muminek leżał wciąż jeszcze nad jeziorkiem i spoglądał w niebo, które było zupełnie białe i wyglądało jak srebrna tarcza. Słyszał, jak mewy nawołują się nad morzem. Czuje się burzę w powietrzu, pomyślał sennie i podniósł się z mchu. Jak zawsze, gdy szło na zmianę pogody lub o zmierzchu, albo kiedy poświata na niebie była jakaś dziwna, zatęsknił za Włóczykijem. Włóczykij był jego najlepszym przyjacielem. Oczywiście pannę Migotkę lubił także, ale dziewczyna to już nie to samo. Włóczykij był pogodny, wiedział mnóstwo różnych rzeczy, ale nie mówił o nich bez potrzeby. Czasem tylko opowiadał o swoich podróżach i wtedy odczuwało się rodzaj dumy, jakby się było dopuszczonym do udziału w jakimś tajnym sprzysiężeniu. Kiedy pojawiał się pierwszy śnieg, Muminek razem z innymi zapadał w sen zimowy. Włóczykij natomiast wędrował wówczas na południe i dopiero z nadejściem wiosny wracał do Doliny Muminków. Tej wiosny nie wrócił. Muminek czekał na niego od chwili, gdy zbudził się ze snu zimowego, choć nikomu o tym nie mówił. Kiedy stada ptaków przeleciały nad doliną, a śnieg na północnych stokach znikł, Muminek zaczął się niecierpliwić. Tak długo nie czekał nigdy.
Przyszło lato. Miejsce nad rzeką, gdzie włóczykij rozbijał swój namiot, zarosło trawą i zazieleniło się, jakby nikt nigdy tam nie mieszkał. Muminek wciąż jeszcze czekał, choć już nie tak bardzo. Zmęczył się i był trochę rozżalony. Któregoś dnia panna Migotka zaczęła mówić o tym przy obiedzie. Jak ten włóczykij spóźnia się w tym roku, powiedziała. Kto wie, może wcale nie wróci, odrzekła Mimbla. Na pewno buka go zjadła, pisnęła Mi. Albo wpadł do jakiegoś dołu i rozbił się na kawałki. Cicho bądź, przerwała mama Muminka. Włóczykij zawsze da sobie radę. Może jednak naprawdę coś się stało, myślał Muminek, idąc wolno wzdłuż rzeki. Są przecież buki i policjanci, i przepaści, w które można wpaść, i można zamarznąć na śmierć, i wylecieć w powietrze, i utonąć w morzu, i połknąć ość. I tak dalej, dalej. Wielki świat jest niebezpieczny. Nikt tam nikogo nie zna, nikt nie wie, co ktoś inny lubi, czego się boi, a właśnie gdzieś tam wędruje włóczykij w swoim starym, zielonym kapeluszu. I gdzieś tam jest dozorca parku, jego największy wróg, niebezpieczny wróg. Muminek stanął na moście i patrzył ponuro w dół na wodę. Nagle jakaś łapka dotknęła lekko jego ramienia. Muminek podskoczył i zakręcił młynka. Ach, ach to ty, powiedział. Tak mi smutno, rzekła panna Migotka i spojrzała na niego prosząco spod grzywki. Na uszach miała wianek z fiołków i okropnie nudziła się od samego rana. Muminek mruknął przyjaźnie. Pobawmy się, powiedziała panna Migotka. Pobawmy się, że ja jestem wyjątkowo piękna i że ty mnie porywasz. Nie wiem, czy jestem w odpowiednim nastroju, odparł Muminek. Panna Migotka opuściła uszy. Wtedy Muminek szybko potarł pyszczkiem o jej pyszczek i powiedział: W to, że jesteś wyjątkowo piękna, nie potrzebujemy się bawić, bo jesteś piękna, ale wolałbym cię porwać raczej jutro. Dzień czerwcowy minął i zapadł zmierzch, ale upał wciąż nie ustawał. W suchym, gorącym powietrzu unosiło się moc sadzy. Rodzina Muminków straciła humor. Stała się milcząca i nietowarzyska. W końcu mamie Muminka przyszło na myśl, żeby wszyscy spali w ogrodzie. Wyszukała kilka przyjemnych miejsc i przy każdym posłaniu postawiła małą lampkę, żeby nikt nie czuł się samotny i opuszczony. Muminek i panna Migotka zwinęli się w kłębek pod krzakami jaśminu, ale nie mogli zasnąć. To nie była zwykła noc. Wokół panowała jakaś niesamowita cisza. Tak gorąco, żaliła się panna Migotka. Wiercę się i wiercę i prześcieradło jest jakieś nieprzyjemne. Jeszcze trochę, a zacznę myśleć o smutnych rzeczach. Ze mną jest zupełnie tak samo, odpowiedział Muminek. Usiadł i patrzył na ogród. Zdawało się, że wszyscy śpią.
Lampy paliły się spokojnie przy każdym posłaniu. Wtem krzaki jaśminu zadrżały gwałtownie. Widziałeś? Zapytała panna Migotka. Tak, ale teraz znów jest spokój, odparł Muminek. Zaledwie to powiedział, gdy nagle lampa przewróciła się na trawę. Kwiaty na grządce zadrżały, a w ziemi powoli zrobiła się szczelina i zaczęła sunąć naprzód. Sunęła i sunęła, aż w końcu znikła pod materacem. Potem rozszerzyła się. Ziemia i piasek posypały się w głąb rozpadliny, a w pewnej chwili znikła w niej szczoteczka do zębów Muminka. Była zupełnie nowa! Krzyknął Muminek. Widzisz ją? Pochylił pyszczek nad szczeliną i zajrzał. W tej samej chwili szczelina zamknęła się. Zupełnie nowa! Powtórzył Muminek osłupiały. Niebieska! Pomyśl raczej, co by się stało, gdyby twój ogonek tam się dostał. Pocieszała go panna Migotka. Musiałbyś tu siedzieć przez całe życie. Chodź, zawołał Muminek, zrywając się gwałtownie. Pójdziemy spać na werandę. Przed domem stał tatuś Muminka i węszył w powietrzu. W ogrodzie szeleściło coś niespokojnie. Stada ptaków wzbiły się w powietrze, a różne drobne nóżki gorączkowo przemierzały trawę. Ze słonecznika rosnącego przy schodach wytknęła głowę mała Mi. Teraz się zacznie! Zawołała podniecona. Nagle pod ich stopami rozległ się cichy pomruk i jednocześnie usłyszeli, jak w kuchni z wielkim hałasem posypały się z półek rondle. Czy to już e, śniadanie? Spytała mama Muminka, zrywając się z posłania. Co się dzieje? To nic, moja droga, odpowiedział tatuś. To tylko góra ziejąca ogniem trochę się rusza. Pomyśl, ile przycisków z lawy. Teraz obudziła się i Mimbla. Wszyscy stanęli przy balustradzie werandy i patrzyli. Gdzie jest ta góra? Zapytał Muminek. Na małej wyspie, odpowiedział tatuś. Na takiej małej czarnej wyspie, na której nic nie rośnie. Nie myślisz, że jest to trochę, no troszeczkę niebezpieczne? Szepnął Muminek i wsunął łapkę do łapki tatusia. No tak, odpowiedział tatuś Muminka uprzejmie. Może to i jest trochę niebezpieczne. Muminek kiwnął głową zachwycony. W tej samej chwili usłyszeli potężny łoskot. Szedł gdzieś od morza i początkowo przypominał pomruk, a potem coraz to silniejszy grzmot. Wśród jasnej nocy zobaczyli, jak ponad lasem, ponad wierzchołkami drzew wzbija się w górę coś ogromnego. To coś wciąż rosło i rosło, a na szczycie miało biały, pienisty grzebień. Myślę, że teraz chyba wejdziemy do salonu, powiedziała mama Muminka. Ledwie ich ogonki znalazły się za progiem, gdy ogromna fala wdarła się do Doliny Muminków, zatapiając wszystko w zupełnych ciemnościach. Dom zakołysał się lekko, lecz nie przewrócił się, gdyż był to bardzo solidny dom. Po chwili meble w salonie zaczęły pływać. Wszyscy wbiegli na piętro i usiedli, by przeczekać, aż sztorm minie.
Takiej pogody nie było od czasu mojej młodości, powiedział z ożywieniem tatuś Muminka i zapalił świecę. Noc pełna była niepokoju. Za ścianami rozlegał się huk, łomot i trzask, a ciężkie fale biły w okiennice. Mama Muminka usiadła w fotelu na biegunach i w zamyśleniu zaczęła kołysać się tam i z powrotem. Czy to jest koniec świata? Spytała mała Mi ciekawie. Wygląda na to, odpowiedziała Mimbla. Postaraj się być grzeczna, jeśli jeszcze zdążysz, bo teraz już pewnie niedługo pójdziemy wszyscy do nieba. Do nieba? Powtórzyła Mi. Musimy iść do nieba? A jak się można stamtąd wydostać? Coś ciężkiego uderzyło w dom. Światło zamigotało. Mamo, szepnął Muminek. Tak, kochanie, odpowiedziała mama. Zapomniałem o łódce z kory. Została na jeziorku. Znajdziesz ją tam jutro, odrzekła mama. Nagle przestała się bujać i krzyknęła. Jak mogłam? Co takiego? Zapytała, podskakując panna Migotka. Jolka, odpowiedziała mama Muminka. Zapomniałam zrobić Jolkę. Przez cały czas miałam uczucie, że zapomniałam o czymś ważnym. Doszła już do szybra, oznajmił tatuś Muminka, który wciąż zbiegał do salonu, by mierzyć poziom wody. Patrzyli na schody wiodące w dół do salonu. I każdy myślał o tych wszystkich przedmiotach, które nie powinny zamoknąć. Czy hamak zabrany? Zapytał nagle tatuś Muminka. Nikt nie pamiętał o zabraniu hamaka. To dobrze, ucieszył się tatuś. Miał obrzydliwy kolor. Szum wody wokół ścian domu sprawił, że ogarnęła ich senność. To też po kolei zwijali się w kłębek na podłodze i zasypiali. Tylko tatuś Muminka, nim zgasił lampę, nastawił budzik na siódmą, bo bardzo był ciekaw, co działo się na dworze. Dobranoc, dzieciaki, i miłych snów.